Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do jedenastego odcinka mojej nowej serii z gry Assassin's Creed Shadows. W dzisiejszym odcinku Na-, Naomi, yy, pójdzie, Naomi post-, postaramy się zrobić za-, zadanko od Komiko. Na-, Naomi dostała, dos-, dostanie zadanie, do, dostała zadanie w poprzednim odcinku Naomi od, y, Komiko. Y, I w dzisiejszym odcinku pójdziemy, y, porozmawiać z, Hen-, z Henrykiem, żeby na, Naomi pójdzie, y, porozmawiać z Henrykiem, żeby on tam, y, poszedł do Komiko i u niej pracował, żeby u niej był właśnie kowalem, bo na, e, Komiko potrzebuje kowala. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda zrobić. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Zanim zaczniemy, zostawcie łapkę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że to jest jedenasty odcinek naszej serii, a więc zanim zaczniemy, zostawcie łapkę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Zakończyliśmy poprzedni odcinek na tym miejscu i od tego miejsca sobie spokojnie rozpoczynamy. To, yy, Hejdzi, nie Henryk. Idziemy pogadać z Hen-, Heidzikiem na ten właśnie, na ten właśnie temat. Mam nadzieję, że wszystko nam się już uda zrobić w tym dzisiejszym odcinku, więc spokojnie sobie lećmy. Drogi, droga Naomi. Czekajcie, zobaczymy tutaj. Zobaczymy, skoczymy tutaj Naomi, czy jednak skoczymy, tak? Tu jest bystra dziewczyna. Powinniśmy sobie wskoczyć z jednego na drugie, ale teraz powinniśmy chyba, czekajcie, ze-, zejdziemy na dół, typowo na dół. No i teraz pójdziemy sobie, yy, gdzie to nam się świeciło? Tutaj gdzieś to nam się świeciło, czy nie? Czekajcie, tam, tam chyba coś, coś było, czy nie? Pójdziemy do tego Henryka. Czekajcie, tutaj chyba zgub-, zgubiłem tak naprawdę, a tu jest to, to miejsce, gdzie powinniśmy lecieć. Dobra, czyli, czyli powinniśmy iść gdzieś tutaj, gdzieś tutaj powinniśmy wejść, bodajże przez te, przez te jakieś drzwi, czy nie? Dobra, po tej stronie. Możemy pieska pogłaskać. A może sobie pogłaszczymy pieska, żeby, żeby nie było.
Naomi pogłaskałaś pieska, pogłaskałaś. Tylko jakoś tam yy, tak nie pokazali, ale okej. Dobra, piesku, bo my nie mamy czasu. To musimy teraz y, bawić, bo lecimy po Hejdzika. Idziemy powiedzieć y, to, co, to, co y, chciała, żebyśmy powiedzieli Komiko. No, to jest zadanie od niej, od Komiko. Dobra, po tej stronie jak sobie przejdziemy, czy tutaj jakoś wejdziemy, czy nie wejdziemy. Jest tutaj jakieś, są tutaj jakieś drzwiczki? Są, ale czy my tutaj mogli wejść, czy nie? Czekajcie, coś by nam tu dało, jakbyśmy tutaj weszli? To może i tak. Tutaj Naomi by tu weszła, to byłoby dobrze, ale okej, dobra, teraz, teraz Naomi wejdzie tutaj do góry. Teraz powinniśmy jakoś przejść przez te, e, przez te okno, tak? Czyli tak. Czyli Naomi się schyli i, i wskoczy. Dobra, czyli, czyli, czyli jednak nie. Czyli jednak powinniśmy opuścić to miejsce i iść inną, inną drogą. Czekajcie. Okej. I pójdziemy inną drogą oczywiście.
会え て嬉しいぞ。
Dobra. Już wiem, Naomi, że pójdziemy inną drogą. Dobra, czyli opuszczamy, opuszczamy to miejsce. Myślałem, że jak, jakoś tutaj bardziej na skróty pójdziemy, ale jednak nie. Dobra. I sprawdzimy. Może tutaj gdzieś to się będzie znajdowało. Może tutaj gdzieś do góry. Skoczymy, czy też... Skoczymy, czy też nie. Czekajcie. Czekajcie sobie tutaj, o. Ten gość nas widzi. No i pogadajmy z tym, tym gościem.
そんなと
Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, no co my mamy zrobić? Powalczyć mamy z nim, dobra. To jakoś powalczymy. Ale nie wiem, czy nam się uda go pokonać. Tak naprawdę, bo chyba przegramy już. Dobra, sorry. No ale taka niekonwencjonalna walka nam się szykuje. Dobra, po tej stronie może jakoś nam się to uda ogarnąć, ale oby tak było, żeby nam się udało to wszystko ogarnąć. To są kolejni nasi wrogowie. Bo obawiam się, że oberwiemy za chwilę. Dobra, powiem wam, że się tego nie spodziewałem, te, takiej walki.
Z której strony nas jeszcze atakuje gościu? Tutaj z tej strony. Żebyśmy mogli naprawdę... Dobra, nie, już, już nie, nie, nie lament. Dobra, spróbujemy. Sorry, ale tego się naprawdę nie spodziewałem, że będzie na nas czekać taka, taka walka. Dobra, po tej stronie. Więc pójdziemy do tego e, gościa, zobaczymy, co on, gdzie on akurat tutaj się znajduje. On tutaj na nas e, czeka i będziemy z nim porozmawiamy. No powiem wam, że się nie spodziewałem naprawdę, że to będzie aż takie. Weźmy sobie to. Te, te rzeczy możemy sobie mniej więcej pozabierać. Jak możemy, dobra, po tej stronie. Powiem wam, że się nie spodziewałem naprawdę, że to będzie e, jakaś taka walka. Dobra, porozmawiajmy z nim i zobaczymy, czy on się zgodzi iść do, iść pracować do Komiko. No, chciałbym, żeby, żeby tak, żeby tak było z jednej strony, bo byśmy mieli już to zadanko ogarnięte, ale zobaczymy, co on sam powie na to, czy on się zgodzi, czy nie.
平次か、お前、やり返さんの じゃな。
Ko- Komiko wyszła oczywiście z taką propozycją.
わしは職人だ。
My jego bodajże już
人は傷つけん。
殺されたかもしれんぞ。
uratowaliśmy, to jest oczywiście najważniejsze.
ああ、おそらくな。
I za momencik zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało. I na pewno hmm, tu mamy dwie opcje. Powiemy, że wydaje się smutny, albo yy, no powiemy, że wydaje się smutny. Chyba to będzie bardziej adekwatne do, do sytuacji.
大抵のものは助かると喜ぶんじゃがな。
ああ、わしは心が欠けとるからな。
No więc zobaczymy. Hejcik.
崖取る？
Hejcik.
わしの親は夫婦でこの火事場を開き、タバコ包丁を作っとった。
Chciałbym naprawdę, żeby on poszedł do Komiko, bo to jednak widać, że on się, że on smutny się
酒井一と重宝された。だが二人は殺 され、わしは心が欠け、包丁を作れんようになった。
無念であったな、平次。
wydaje naprawdę.
実は富に話を聞いてきたん じゃが。
I za moment zobaczymy, co nas będzie czekać jeszcze w tym dzisiejszym odcinku.
何？富には借りがあるんだ。
なら摂津 で富は 私の力になってほしい。
Czyli kolejna misja e, fabularna oczywiście przed nami.
借り もそれで帳消しとなろう。
Mam nadzieję, że cała seria na moim kanale z tej gry, z
欠けた 心も直す術 が見つかるやもしれん。
ここに未練 はない。
tego Asasyna wam się podoba. No i oczywiście mam nadzieję też, że wam się podoba, jak ja to
荷物 をまとめ、すぐ そこ へ行くとしよう。
よし、待っておるぞ。
wszystko pokazuję. Dobra, i teraz co musimy zrobić? Pewnie wrócić, pewnie będziemy musieli wrócić do, do Komiko.
Tak? Chyba tak, chyba będziemy musieli wrócić do Komiko. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, co my sobie tutaj mamy. Dobra. Dobra, ja nie chcę z wami walczyć. Dobra. Mam z tobą walczyć? No chodź, dobra, chcesz walczyć, to chodź. Chodź, chodź, chodź. Chcesz walczyć ze mną? To będziesz walczył ze mną. Jeśli chcesz ze mną walczyć, to, to będziesz walczył, bo to mnie zaatakowałeś. Dobra, sam mnie zaatakowałeś, a ja nie chciałem walczyć z tobą. Dobra. Wiecie co? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Musimy tutaj zbudować, więc lecimy dotąd, do tego kogo... Yy, możemy to złapać. Czekajcie, złapać. I tak, musimy to wszystko... Nie, pod, podnieść nie mam. Musimy, musimy coś zbudować znowu. Kuźnię musimy zbudować tym razem. Właśnie tak, właśnie nie, kuźnię musimy zbudować, więc lecimy budować kuźnię, a kuźnię możemy zbudować gdzie? Za moment się przekonamy. Czekajcie, być może będziemy musieli, będziemy mogli skorzystać z szybkiej podróży. Czekajcie, tu mamy kuźnię do, do zbudowania. My tu żadnej szybkiej podróży chyba nie mamy, więc będziemy musieli chyba skorzystać z, z konika. No i chyba tak, chyba tak trzeba będzie zrobić. No to skorzystajmy z tego naszego przyjaciela konia. No i pój-, pójdziemy tam kuźnię zbudować i zakończymy ten dzisiejszy odcinek, bo to i tak nam za-, zajmie e, dużo czasu do, dojechania do, do tej kuźni, znaczy e, do, do tego miejsca, gdzie mamy zbudować tą kuźnię. To sporo czasu zajmie, więc się tylko wydostaniemy i zawołamy naszego konika, naszego e, towarzysza i będziemy kuźnię starali się budować. Mam nadzieję, że wszystko nam się na spokojnie uda. Przypomnę, że to jest jedenasty odcinek naszej serii. I więc teraz sobie lecimy, zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało w tym dzisiejszym odcinku. Jeszcze, więc, więc dobra, więc lecimy. Zawołajmy naszego konika.
このアキンドたちなら茶の作法を知ってそう。
Możemy?
Możemy, możemy. Możemy, możemy i lecimy, lecimy. Żeby tam, żeby jak najszybciej tą kuźnię e, zbudować. Zobaczcie, jak się nagle pogoda zaczęła zmieniać. Mamy tysiąc sześćset metrów w zasadzie do... Czekajcie, ja sobie tylko... No właśnie, tą, tą drogę chciałem sobie oznaczyć. Żeby się jakoś samo oznaczyło. Chodziło, dobra. No i lećmy, le, le, po, pojedźmy tam. Tutaj sobie coś tam poodblokowujemy. Dobra, i zobaczymy, co tutaj nas będzie czekać jeszcze w tym dzisiejszym odcinku. Dobra, więc spokojnie. Na razie jedno jest pewne, musimy kuźnię. Czekajcie, musimy dużo zasobów mieć, żeby kuźnię zbudować. Nie, nie wiem, czy my mamy sporo zasobów, żeby tam kuźnię zbudować, ale zobaczymy. Dobra, być może tak, ale, ale zobaczymy, czy będziemy mogli zbudować później. Je-, jeżeli nie, no to, to, to z tymi pierw tam teraz dojedziemy. A jeżeli, je-, jeżeli tak, to, to zbudujemy, a jeżeli nie, no to w następnym odcinku zbudujemy. Na ra-, na razie tylko do, dojedźmy do tego miejsca, gdzie musimy tam, gdzie NAOME musi tam później, gdzie będzie musi, gdzie będziemy musieli tą, tą kuźnię zbudować. I potem się wszystkiego, potem się wszystko okaże. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda. Po tej stronie jedziemy. Cały czas mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podoba. No ale powiem Wam, że się nie, nie spodziewałem, że to będzie, że nas będzie czekało, czekała no nieplanowana walka, tak naprawdę. Bo to była dość nieplanowana walka, bo ja, ja nie chciałem tych gości zaatakować. Po prostu sko-, wskoczyłem tam. No i no bo chciałem na, na szybko tak naprawdę lecieć i wskoczyłem tam, no i tak się, tak się stało, ale mam nadzieję, że tutaj jedziemy sobie spokojnie i jedziemy tam później zobaczyć, czy nam się uda zrobić. Jeżeli nie, no to zrobimy ją w następnym, w następnym odcinku. Po tej stronie Coś tutaj atakowało. Dobra, zobaczymy. Ktoś chce nas atakować, ale, ale najważniejsze, że już chyba nie. Dobra, jedźmy tutaj po tej stronie. Przypomnę, że to jest jedenasty odcinek naszej serii. Naszej serii osiemset metrów mamy do sprawdzenia, czy, czy możemy tam później... Uwaga, nam konik zbagował, czy nie? Nie, tutaj wjechaliśmy w nie tą drogę, co, co potrzeba. W stronie pojedźmy, zobaczmy, uwaga. Pojedźmy, zobaczmy, ogarnijmy. Dobra, jedźmy. No sporo tych drzewek jest, jak widzicie. Można tutaj się pogmat-, może tutaj się pogmatwać troszeczkę. Dobra, więc spokojnie sobie jedźmy, zobaczmy, co tutaj nas będzie za moment, za moment czekało. Dobra, więc spokojnie jedźmy cały czas. Jedźmy do tego, żeby zbudować tą kuźnię. Mam nadzieję, że troszeczkę tych, tych zasobów tam już mamy. A jak nie, no to w następnym odcinku to postaramy się te wszyscy tą kuźnię zbudować. Na, na razie tylko dojedziemy. Postaramy się dojechać w tym dzisiejszym odcinku do, właśnie do, do tego miejsca i zobaczymy, czy w ogóle nam się uda to zrobić. No, chciałbym naprawdę mieć już to ogarnięte, żeby, żeby w następnym odcinku ruszyć z kolejnym jakimś e, ciekawym zadankiem, bądź to pobocznym, bądź to fabularnym. Spokojnie tutaj po tej stronie przejedźmy. No i zobaczmy, zobaczmy, cały czas zobaczmy, co się wszystko nam odkrywa powolutku. Czyli odkrywamy mapkę. Dobra, jedźmy tu po tej stronie i zobaczymy, co nas tu będzie zaraz czekało. Tylko NAOME nie w le, nie, nie w, nie w ten, nie w krzaczory. Tutaj nie w krzaczory to nie damy rady zbytnio, dobra. W sumie mamy tutaj drogę, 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 drogę mamy. Dobra, wiecie co? Chyba... A przejedziemy czy nie prze... Dobra, to my opuszczamy konika. Tyle.
ここは敵陣。気取られぬようにせんと。
Co, nie, nie opuścimy konika już? No nie, nie, jednak nie trzeba, dobra. Konik trochę z, zwariował, ale spokojnie. Tutaj damy radę przyjechać. Spokojnie, mam nadzieję, że uda nam się wszystko ogarnąć. No to nasz konik trochę taki jest, jak widzicie, nerwisty. Dużo się burzy, jak, jak widzicie, nasz konik, ale spokojnie. Mam nadzieję, że uda nam się jakoś to ogarnąć i że będzie wszystko w porządku. Bo chciałbym naprawdę za, za pierwszym razem tą kuźnię zbudować. Ale czy nam się to uda, czy jednak, czy jednak nie. Czyli będziemy drugą rzecz budować. Ale wie, wiecie co, zajmiemy się tym w następnym odcinku. Na, najważniejsze, żebyśmy to sobie, żebyśmy sobie pojechali, dojechali do tego miejsca. Zobaczcie, jak, jak to wszystko super wygląda. I za chwileczkę ruszymy dalej. Za momencik zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało. Tutaj gierka nam się, jak widzicie, wczytuje i będziemy mogli zaraz ogarn-, ogarniać dalej. Przypomnę, to jest zadanie od Komiko. No i zobaczymy tutaj na tym, na tym miejscu nas będzie czekało. Mam nadzieję, że wszystko, że wszystko nam się uda spokojnie ogarnąć i że będzie wszystko oczywiście w porządku. Dobra, i teraz gdzie? Teraz gdzie dokładnie mamy, mamy, mamy lecieć? Mamy tutaj jakieś, jakieś inne wytyczne, inne jakieś ciekawe. Mam nadzieję, że to będą, że to będzie dość ciekawe. sto trzydzieści trzy metry mamy, tak? Do tej, żeby zobaczyć tą kuźnię, ale czy nam się uda to zrobić? Zobaczymy. Ja tylko jednak dojdziemy do tego miejsca, bo nie mam zbytnio czasu i w następnym odcinku byśmy tą kuźnię zrobili, no bo naprawdę nie mam zbytnio czasu. Tak jak mówię, no najważniejsze, najważniejsze, że już to, tutaj jesteśmy i w następnym odcinku tym się zajmiemy, bo nie mam zbytnio jednak czasu. Yy, dobra, więc w następnym odcinku ruszymy sobie dalej. A więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, choć taki w miarę krótki, Wam się podobał. A więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. W następnym odcinku ruszymy sobie dalej. Subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!